Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnej prezentacji ze sklepu CDN w Katowicach. Jesteśmy sklepem stacjonarnym, mieścimy się w Katowicach przy Alei Korfantego 2. Pracujemy tu w tym miejscu dla klientów już od 32 lat, więc odrobinę doświadczenia mamy. Oprócz tego od kilku lat prowadzimy sklep internetowy, gdzie też prezentujemy swoje wyroby. Forma filmików, prezentacji na filmikach, na sylwetkach, czyli zarówno na mnie, jak i na towarzyszącej mi pani Renatce, ma na celu pokazanie paniom, przede wszystkim paniom, że również większe sylwetki mogą w danych rzeczach wyglądać dobrze i żeby się nie bać pewnych modeli, pewnych fasonów. Nie podajemy wymiarów w centymetrach, ponieważ one bywają mylące, natomiast podajemy zarówno swoje wymiary, jakie mamy, jak i wymiary, jak i rozmiary, które mamy w danym momencie na sobie. Że filmiki zawierają kilka pozycji, bo nie chcemy za dużo, żeby nie robić wody z mózgu, żeby po prostu nie było galimatiasu. W związku z tym staramy się to pokazywać w takich krótkich blokach tematycznych i na przykład dzisiejszy blok chcemy poświęcić odzieży letniej, takiej, którą możemy wykorzystać zarówno w letni dzień w mieście, jak i udając się na przykład na wczasy, na wypoczynek. I teraz przejdziemy do pierwszej propozycji naszej. To jest komplet Karen w kolorze limonkowym o kodzie produktu 092 łamane 11 635. Komplet składa się z bomberki właśnie w takim limonkowo-pistacjowym kolorku, wykończonej tu ściągaczem białym z dodatkiem srebrnym i ściągaczem przy rękawach. Posiada też srebrny, gruby, taki kostkowy zamek. Tu na dole troczkami i za pomocą stoperów można to ładnie dopasować do siebie. Także jest to taka fajna forma letniej bluzy, takiej zaciepki, czy jak ja to nazywam, okryj bidy, czyli po prostu jak nie mamy co ubrać na siebie, to ubieramy coś takiego.
Bardzo fajny kolor, taki jasny, pastelowa limonka.
Nie, tak, kolor jest bardzo taki pastelowy, taki przyjazny, ożywiający, odświeżający. Nie powiedziałam jeszcze jednej istotnej rzeczy, że jest to komplet marki Pola Mondi, marki, która naprawdę charakteryzuje się ogromną mocą twórczą i robiąca przepiękne rzeczy, właśnie takie szalenie oryginalne. To nie są kopiowane produkty, bo bardzo często firmy wręcz kopiują produkty Pola Mondi, co też jest przykre, dlatego że firma przykłada ogromną wagę do dopracowania danej rzeczy, a ktoś po prostu robi plagiat, zżyna. Ciężkie jest to do wyeliminowania, no ale tak się dzieje. Jedyną pociechą jest to, że takie naśladownictwo jest najwyższą formą uznania, bo to znaczy, że te rzeczy naprawdę się podobają, skoro ktoś decyduje się na, nazwijmy to po imieniu, wręcz kradzież projektu. I teraz przechodzimy do sukienki, która jest również w komplecie. Jest to sukieneczka na podszewce. Tak jak pani Renatka pokazała, pod spodem ta podszewka dodatkowo jest wykończona takim warstwą też tkaninki w kolorze tutaj wierzchniej. Kolor nawiązuje oczywiście do koloru bomberki. Sukieneczka posiada kieszenie. Góra to jest dzianinowa, taka cieniutka bluzeczka, na którą został naszyty panel z motywem takiej twarzy i zdobiony jeszcze dodatkowo kwiatkami. Też proszę zwrócić uwagę, jak firma dba o szczegóły, jak to jest wszystko dopracowane, dopieszczone, ile tu serca zostało włożone, że przy tym panelu tu nawet została zrobiona wstaweczka z tej samej tkaniny, z której jest ta tkanina zasadnicza dołu sukienki. Rzecz jest naprawdę szalenie oryginalna, bardzo unikatowa, doskonałej jakości, jeżeli chodzi o tkaninę, o odszycie, po prostu towar z najwyższej półki. Cena tego kompletu to jest 499 zł, z tym, że został nam jeden jedyny już w rozmiarze 42, ale dzięki temu ta cena jest taka dobra, bo komplet kosztował 799 zł, a w tej chwili, ponieważ jest to taki środka ostatnia, no to ma bardzo dobrą cenę 499 zł.
Także tutaj jeszcze raz podkreślam też, warto zainteresować się produktami marki Pola Mondi, ponieważ są to rzeczy naprawdę twórcze, bardzo oryginalne, dopracowane. To jest firma, która zasługuje na to, żeby dotrzeć do większej ilości klientów i żeby docenić wkład pracy, który wkładają w tworzenie kolekcji. Teraz może przejdę, przy okazji omówię swoją sukienkę, którą mam na sobie. Jest to sukienka czarno-biała z kieszenią o kodzie produktu 085/293 i ja mam na sobie ubrany rozmiar 46. Sukienka kosztuje 499 zł. Tutaj w tej sukieneczce grają przede wszystkim kolory, bo one przepięknie, zestawienie zawsze czarno, ecru, ono odświeża, to jest takie klasyczne, ponadczasowe zestawienie, plus do tego ta nakładana kieszeń, która jest jednocześnie, ona też ma tą funkcję użytkową, ale jest też jednocześnie ozdobą. Jest tutaj doszyty zameczek, który też może dostać możemy się do kieszeni właśnie od strony tutaj bocznej, plus połączenie rodzajów tkanin, bo mamy tutaj wzór taki bardziej zwierzęcy, tu natomiast boki mamy z pasków. Jedynym mankamentem tej sukienki jest to, że firma niestety szyje tylko do 46 rozmiaru i ja przyznaję się szczerze, pomimo tego, że no niby teoretycznie weszłam w tą sukienkę, to tutaj rękaw mnie trochę trzyma, bo ja mam jednak więcej tutaj, ja mam 108 cm w biuście, ale biceps mam bardzo szeroki. W związku z tym no nie zawsze, nie wszystko mi pasuje, ale rękawek jest krótki, zakończony takim ściągaczem. Oczywiście na ten biceps jest też rozwiązanie, bo można zrobić pęknięcie czy tutaj wewnętrznie pod pachą, czy też tu zewnętrznie pęknięcie w zewnętrznej stronie rękawka. Każda krawcowa sobie z tym poradzi. Ja przynajmniej no, bardzo często takie kombinacje wykonuję, żeby mogła mieć coś fajnego, co mi będzie pasowało. Sukieneczka jest zapinana z tyłu na zameczek, nie posiada podszewki.
Może być zarówno, tak jak mówiłam, do pracy, na spacer, no na każdą sytuację taką letnią. I to jest marka Con Duo, też bardzo dobra marka polska, która też dba bardzo o szczegóły i ma taki swój określony styl, określony profil. Tutaj ubolewam bardzo nad tym, że niestety, ale szyją tylko i wyłącznie do rozmiaru 46. A teraz pokażemy kolejną rzecz. Jest to sukienka też Pola Mondi. Pierwsza uwaga od razu, którą mówię, ta sukienka na panią Renatę jest za długa.
Mhm.
Za długa i za duża.
Może za duża troszeczkę też przy okazji.
Tak, też.
No, nie było mniejszej, niestety musiałam wziąć tą.
Także nie było tak, że tak. Ale też jest to właśnie marka Pola Mondi, bo ja uważam, że najkorzystniejszą długością jest ta długość o taka zakrywająca kolanko, ale nie zachodząca na łydkę.
Tak, to by była gdzieś... No.
Także tu pierwsze, co bym zrobiła, jeżeli bym chciała kupić taką sukienkę, to skróciła sobie o 5.
Mhm. No ja też nie mam obcasa akurat wyjątkowo.
Tak.
Gdybym założyła obcas, też inaczej by to wyglądało.
Też by inaczej, ale pokazujemy tak.
Tutaj się rzuca w oczy, tak, to, że nie mam obcasa i...
Tu akurat, że właśnie tak. I teraz proszę zwrócić uwagę, prosta sukienka dzianinowa z takiej mięsistej, fajnej dzianinki, na którą zostały naszyte parciane taśmy, które właśnie w taki nieregularny sposób określają wzór. Do tego złote literki PM, czyli Pola Mondi. Sukienka posiada użytkowe kieszonki, co też panie bardzo lubią i bardzo chętnie z tego korzystają. No i co więcej, wygodna, prosta, ponadczasowa.
No, taka bardzo fajna sukienka na co dzień, na lato, do biura, do pracy, nie wiem, na spacer.
Tak. Na wszelkie okazje. Są panie, które na przykład pierwsze mówią, że odprułyby literki, a inne panie widząc literki mówią, o jak fajnie, że to właśnie jest.
Bardzo fajna. No nie, no tutaj one takiego pieprzyka nadają według mnie.
Także tak, taki smaczek właśnie dodają, taką fajną, że jest to jednak coś innego.
No. Tak, smaczek, to była taka...
Zresztą panie, które lubią Pola Mondi, one naprawdę bardzo chętnie wracają do tego. Pani Renato, tylko to jest sukienka Sofia, tak?
No tak, tak jak tam pisze.
Chyba, tak, ale nie poszło w kolejności.
Nie?
Tak, Sofia, bo nie powiedziałam. Jest to sukienka Sofia marki Pola Mondi o kodzie produktu 092 łamane 162 77 i sukieneczka kosztuje 589 zł, I pani Renata miała na sobie rozmiar 44, przy czym Pola Mondi szyje sukienki zawsze o rozmiar większy. W związku z tym, jeżeli kupujemy, kupować rozmiar mniejszy niż zazwyczaj nosimy. Tak jak widać było na pani Renatce, ta sukienka na nią była zdecydowanie za duża. Tu powinna mieć co najmniej 42 albo wręcz 40. Tylko no nie zawsze łatwo uchwycić tą granicę, który rozmiar będzie najlepszy, ale pamiętać proszę przy marce Pola Mondi, żeby jednak brać sobie rozmiar mniejszy, bo firma ma tendencję do tego, żeby zawyżać te rozmiary. Też szyją wprawdzie do 46 rozmiaru, ale te panie, które kupują, które wiedzą o tym, to wiedzą, że ta 46 wychodzi na 48. W związku z tym w większości nie ma problemu. Prosiliśmy ostatnio, była rozmowa na temat, żeby jeszcze zwiększyć o jeden przynajmniej rozmiar, bo jest mnóstwo pytań, panie są bardzo zainteresowane w większym rozmiarze, no bo jest ciekawe wzornictwo. Określamy to, że nie jest to babcine, bo pomimo tego, że jesteśmy babciami, jesteśmy w określonym wieku, ale jeszcze czujemy się młodo, jeszcze chciałybyśmy mieć rzeczy takie z pazurkiem, eleganckie, w dobrej jakości, ale jednak z takim smaczkiem. I teraz kolejną propozycją, taką letnią, jest sukieneczka ponownie marki Con Duo. Tutaj akurat robimy w tym filmiku taką miksa takiego Con Duo i Pola Mondi.
Pola Mondi.
Obie świetne polskie firmy, które naprawdę mają swoje zwolenniczki i bardzo chętnie kupowane są. Sukienka ma kod produktu 085/173. Kosztuje w tej chwili 349 zł i pani Renata ma na sobie ubrany rozmiar 42. Tak jak widać, sukienka jest zakończona tutaj taśmą z kontrastowym takim wykończeniem. Dodatkowo tu jest taki element odrobinę transparentny, oprócz białego ściągacza jest część transparentna i granatowe takie wykończenie. Granatowe albo czarne, granat. Granat chyba. <laughs> Z naciskiem na chyba.
Albo bardzo ciemny. <laughs> Może bardzo ciemny.
<laughs> Na chyba, tak.
No.
Do tego ozdobę, tu jest wszędzie czarne.
Tu jest czarne, więc może to i jest czarne.
Tak, tak, możliwe. Do tego jest taka Kieszonka z takim modowym właśnie zacięciem. Element taśmy ozdobionej napisem fashion przy rękawkach i przy kieszonkach. I ten sam element został umieszczony tutaj z tyłu na dole, bo sukienka tworzy formę bombki. To, co teraz pani Renata z tyłu zaprezentowała, tyłem jest takie ściągnięcie, można tu ściągnąć trokami i proszę zwrócić uwagę, jak firma dba o detale, że nawet przy tym troku, to nie jest prosty trok, to jest taśma rypsowa z nabijanym takim żółtym i czarnym elementem, takim napem. Także to świadczy o dbałości. Karczek z tyłu w kształcie literki V, także dopracowane w każdym detalu, bo naprawdę polskie firmy szyją doskonałe rzeczy, świetna jakość, sukieneczka oddycha, także jest wygodna, taka świetne rozwiązanie na letnie dni. Przypomnę, prezentowana sukienka była marki Con Duo, miała kod produktu 085/173, kosztuje 349 zł i pani Renata miała ubraną na sobie 42. Pani Renata ma 102 cm w biuście i 112 cm w bioderkach i wzrostu ma 172 cm. Przypomnę też, że przy każdym wyrobie na naszej stronie internetowej jest tabela rozmiarowa dotycząca danego modelu, danego producenta. My nie pracujemy na jakiejś jednej uniwersalnej tabeli rozmiarowej, tylko trzymamy się tabel rozmiarowej, który dany producent trzyma. Bo jednak nie ma polskiej normy rozmiarowej i każda firma ma swoje jakieś tam tabele rozmiarowe. One potrafią się różnić często o cały rozmiar, czy nawet dwa rozmiary. W związku z tym tutaj, żeby nie wprowadzać klienta w błąd, żeby jednak klient miał możliwość dokonania jak najlepszego wyboru, żeby nie było konieczności wymiany, podmiany czy zwrotu, to my sobie dodajemy dodatkową pracę, ale Państwu ułatwiamy zadanie, że nie musicie szukać, tylko po prostu przy danym produkcie wchodzicie w tabelę rozmiarową, sprawdzacie swoje rozmiary, porównujecie do rozmiarów, które są w danej tabeli. Przy czym zwracam uwagę, że najistotniejszym rozmiarem zawsze jest obwód biustu i obwód bioder.
Śmiało można pominąć, nie brać pod uwagę obwód talii, dlatego że ten obwód bywa bardzo, bardzo mylący z uwagi na konstrukcję danej rzeczy, ale tutaj trzeba pilnować, żeby jednak to było według tych wymiarów. Wymiary w tabeli są to wymiary osoby, dla której ta sukienka powinna najlepiej pasować. Więc tutaj trzeba pamiętać, że to jest wymiary sylwetki, zbliżone do sylwetki, na którą jest to przeznaczone. Niby drobiazg, a to jest bardzo istotne, bo wiem, że część firm podaje wymiary na płasko, no ale nie każdy wie, ile luzu powinna mieć dana rzecz. Tu natomiast jest to, że podaje się wymiary sylwetki, na którą jest przeznaczony dany wyrób. A teraz jest nasza kolejna propozycja. Jest to sukienka też ponownie marki Con Duo, sukienka granat z bielą. I tak jak widać, firma Con Duo ma takie zacięcie sportowe, bardzo fajne też, bo bardzo takie oryginalne podejście do tematu. I tutaj mamy sukieneczkę, gdzie góra dzianinowa jest miękko układająca się. Na rękawku jest lampa z napisami, także fajnie to się też prezentuje. Dół natomiast jest tkaniny takiej technicznej, takiej szeleszczącej, troszkę przypominającej rzecz, którą na kurtki się stosowało.
Mhm. Tak, taki bardzo delikatny ortalionik, coś takiego.
Tak, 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 o właśnie tego mi słowa brakowało.
Mhm.
I co jest też tutaj, ta taśma, która wydaje się, że jest tylko taśmą, jest zamkiem błyskawicznym.
Mhm.
Także to świadczy o przykładaniu się firmy do detali, żeby nie zacięła właśnie, bo proszę zwrócić uwagę, to jest zamek błyskawiczny, ale to jest taka najwyższa jakość właśnie. I też kształt bombki, ma kieszonkę?
No, tu ma zwykłą, a tutaj taką nakładaną, tak.
Ma. A taką nakładaną kieszoneczkę, zakończoną wtedy, ta kieszonka nakładana, zakończona białym zameczkiem, z takim malutkim kroczkiem właśnie, gumeczką, zakładki, ale tylko asymetrycznie z jednej strony, druga strona już nie ma tych zakładek, ale natomiast druga strona ma ten zameczek, gdzie pod zamkiem jest jeszcze więcej tej tkaninki.
Też jest zameczek. Mhm.
Świetne rozwiązanie, ponadczasowe, bo ten model praktycznie no, nie wyjdzie z mody ani teraz, ani przez...
No taki bardzo, bardzo oryginalny, tak.
Tak, bardzo oryginalny właśnie. Jeszcze raz przypomnę, sukienka o kodzie produktu 085/183 w cenie 369 zł. Pani Renatka miała na sobie rozmiar akurat tutaj 44, cena 369 i marka Con Duo. Bardzo dobra polska marka produkcyjna, na którą też warto zwrócić uwagę. I na tym zakończymy tą krótką prezentację. Zapraszamy oczywiście na nasze kolejne prezentacje, gdzie będziemy chciały pokazać Państwu rzeczy, którymi uważamy, że jest w danym momencie, które są najbardziej atrakcyjne. Zachęcamy do odwiedzenia strony naszej internetowej, to jest www.sklepcdn.pl, albo przychodzenia bezpośrednio do sklepu w Katowicach, Aleja Korfantego 2. Pracujemy codziennie w sklepie stacjonarnym od 10 do godziny 18, w czwartek do godziny 19, w soboty i w niedzielę nie pracujemy. Więc myślę, że do zobaczenia w tej czy innej formie i mam nadzieję, że ciąg dalszy nastąpi.